Witajcie! Dziś zdobędziemy kolejny szczyt Korony Gór Polski, którym jest Skalnik. Dziękujemy za dotychczasowe subskrypcje, komentarze i łapki w górę. Jeśli jeszcze nas nie obserwujesz, klikaj przycisk subskrybuj. Startujemy z parkingu w Czarnowie. Będąc wcześnie rano, można zaparkować na bezpłatnym, niewielkim parkingu. Nam się nie udało, więc auto zostawiliśmy na prywatnym parkingu, gdzie opłata wyniosła 10 zł. Poruszamy się zielono-niebieskim szlakiem przez zdecydowaną większość trasy. Dokładna trasa i lokalizacja parkingu znajduje się w opisie filmu. Na zdobywanie szczytu zabieramy mniejsze plecaki z niezbędnymi rzeczami, ponieważ trasa jest krótka i wynosi 5 km. Wędrówka zajęła nam niecałe 2 godziny. Po pierwszych 200 metrach skręcamy w prawo, trzymając się zielono-niebieskiego szlaku przez kolejne 1800 metrów. Szlak początkowo prowadzi leśną, szeroką ścieżką, później wchodzimy bardziej w las, gdzie ścieżka robi się skalista i momentami dość stroma.
Skalnik to najwyższy szczyt w Rudawach Janowickich i wynosi 945 metrów nad poziomem morza. Niewątpliwą ciekawostką jest, że Skalnik posiada dwa wierzchołki. Jednym z nich jest ten, na którym znajduje się skrzyneczka z pieczątką oraz tabliczką ze szczytem. Drugim wierzchołkiem jest Ostra Mała z punktem widokowym. W 2021 roku ustalono, że wierzchołek Ostrej Małej jest wyższy o 30 cm od wierzchołka, przy którym znajduje się pieczątka oraz tabliczka. Po około godzinie marszu znajdujemy się na rozdrożu szlaków. Po lewej stronie znajduje się obelisk harcmistrza Janusza Błaza. My idziemy w prawo niebieskim szlakiem na główny szczyt Skalnika po pieczątkę.
10 minut później jesteśmy już na szczycie Skalnika, niestety w tym miejscu nie ma widoku na góry. Przybijamy pieczątkę i wracamy do rozejścia szlaków. Teraz idziemy na drugi wierzchołek, czyli Ostrą Małą. Kierujemy się w prawo, tutaj szlak nie ma koloru, jednak ścieżka jest wyraźna. Mijamy potężne skały i po 5 minutach docieramy do schodów, które prowadzą na punkt widokowy. Punkt widokowy na Ostrej Małej robi bardzo duże wrażenie, ukazując piękną panoramę na Sudety. Dzięki przepięknej pogodzie można dostrzec Śnieżkę. Wracamy kolejny raz na rozejście szlaków i tym razem wchodzimy na żółto-czerwony szlak, który zaprowadzi nas do formacji skalnych. Jedne ze skał to słynne konie apokalipsy, jednak trudno stwierdzić, które dokładnie to skały. Wędrówkę można kontynuować żółto-czerwonym szlakiem, natomiast my wracamy tą samą drogą. Dziękujemy za obejrzenie filmu i zapraszamy na kolejny odcinek, który ukaże się już wkrótce.